To jeszcze nie jest taka przewaga, te 7 punktów. Dużo i mało, tak można powiedzieć. Też los Katowic bardzo zależy od tego, co dzisiaj zrobi Stomil Olsztyn. Popatrzmy się, akcja w polu karnym i jest gwizdek arbitra, pokazuje pan sędzia na punkt 11 metrów. Sędzia był, to akurat nie tak jest, to Wójcik w tym starciu. Tak jest. To jest jedenastka, gwizdek sędziego, Zjawiński i co? Jest 1-0 dla Sandecji Nowy Sącz w szóstej minucie spotkania ze Stomilem Olsztyn. Łukasz Zjawiński dzisiaj 11. mecz tego piłkarza w barwach Sandecji. Ósmy gol w tym sezonie ligowym notowanymi, a jednak właśnie no potrafił te 9 punktów wywalczyć w 4 spotkaniach. Popatrzmy teraz na tę akcję. Pole karne, wycofanie przed, ale to uderzenie bardzo, bardzo wysoko ponad bramką strzelał w tej sytuacji Gershon Kofi. Ostatecznie to Damian Chmiel z narożnika i co? I było bardzo blisko gola, gdzieś tam piłka niewiele, niewiele minęła słupek. Popatrzmy, no ktoś ją trącił głową, szczerze mówiąc, nawet nie zauważyłem, kto to był. To było takie muśnięcie po stronie Sandecji Nowy Sącz. Na razie to stworzyło tylko raz groźną sytuację. Znowu dośrodkowanie całkiem niezłe, ale Stomil ma rzut rożny, wielki tłok. No i kontrolował piłkę Dawid Pietrzkiewicz. Ta spadła tuż nad poprzeczką. Chmiel, Chmiel, dobre dośrodkowanie i było blisko drugiego gola, ale sędzia gwizdże, było przewinienie piłkarza Sandecji. Popatrzmy raz jeszcze. No świetne to dośrodkowanie Chmiela, ostre, mocne.
Teraz dobre podanie na wolne pole, dośrodkowanie i co? I super sytuacja na 2-0, ale świetna interwencja Dominika Budzyńskiego. Popatrzmy raz jeszcze, dośrodkowanie Nawotki i strzał, szansa na kontrę. Sobol za mało ma do pomocy, Moneta tam lewą stroną, jest już pole karne, ale zwlekał z oddaniem strzału tak długo, że no, obrońca miał dosyć dużą łatwość z zablokowaniem piłki. Jeszcze teraz uderzenie głową. No i to było niebezpieczne. Środkowy pomocnik. 77 minuta, rzut rożny. No i znowu tam wiadomo, że to olsztynianiom zależy na tym, żeby przyspieszyć to, co się dzieje, a nowosądeczanie konsekwentnie zwalniają. Teraz Zjawiński mocno, ale też mocno niecelnie. Największa niespodzianka tej kolejki. Arka Gdynia zresztą od 11 minuty grała w tym meczu w dziesiątkę po czerwonej kartce dla Bunozy, a teraz uderzenie z dystansu.